Я здорожився трохи, я хвилинку посплю.
Cześć, witajcie, prezentacja mojego nowego nabytku. Magnetofon kasetowy Sony TC-K511S.
Я здорожився трохи, я хвилинку посплю.
Przewijanie do konkretnego momentu, do przeboju Smereka zespołu Prymaki. Białoruskie disco polo, disco na wschodnią nutę, lubię takie klimaty, wiecie, nie gniewajcie się na mnie, ale się tego nie wstydzę, w ogóle nie wstydzę się ani disco polo, ani muzyki na białoruską i ukraińską nutkę. Bo wiadomo, ja jestem Polakiem i Słowianinem i bardzo lubię takie klimaty.
На краю села хатина, загляда в вікно смерека, в тій хатині є дівчина, та до неї так далеко. О, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. О, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Jeśli chodzi o Dolby NR, czyli redukcję szumu, to na razie niestety nie działa, ale spokojnie. Ja w następnym tygodniu zamierzam dać tego deka do naprawy. Ja czytałem tego sprzedawcy, że kabelki niestety się poprzestawiały nie w tę stronę. Sam sprzedawca się przyznał, że niestety pomieszał trochę kabelki, ale przeprosił. Ale nie ma tego złego, bo znam dobrego fachowca z Białegostoku, który potrafi naprawić każdy magnetofon kasetowy. Naprawi mi jeszcze kalibrację, czyli dzięki temu będę mógł lepiej nagrywać kasety. Jeszcze naprawi monitor, czyli przełączanie między tape a źródłem przy nagrywaniu. To będzie bardzo dla mnie potrzebne. Ale na razie chcę się nacieszyć tym dekiem takim, jakim jest.
Чом ти так ростеш далеко?
No jak widzicie, kaseta Sony EF90, przepraszam, 60. Grubsza taśma, na której nagrałem słynny album zespołu Prymaki, Zorka Jasna Ja. Wskaźniki ładnie cykają.
Чарівна моя смереко, вже Карпати осінь
Jeszcze trzeba tylko naprawić Dolby NR i calibration, czyli kalibrację prądu podkładu bias i poziomu nagrywania deku
Ми з тобою не зустрілись. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, Чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко?
Magnetofon ma szybkie obroty, ale nic nie szkodzi. Ja się z tego cieszę, bo bardzo lubię, jak magnetofon szybko gra.